Siemaneczko. Wypadałoby jakiś wstępniak nagrać. Jestem na dachu hostelu, więc może być troszeczkę głośno. E, Azja na strzała. Rok, cały kontynent. E, najlepiej od października dwa pięć, tak jak startuję do października dwa sześć. Bez latania. Budżet w granicach czterdziestu koła. E, no i po co? Kurczę, no nie będzie mi mówić amerykańska czy izraelska propaganda, czy mam nienawidzić Iran, czy nie. No jadę zobaczyć, jak tam kurczę jest, czy da się w ogóle w tych krajach mieszkać, czy fajnie się tam podróżuje. Będę oceniał w dwóch kategoriach właśnie atrakcyjności turystycznej i łatwości zwiedzania i sobie taki ranking poprowadzę. No, a trasa będzie przebiegać tak. Trasa ta jest wypadkową pór roku, przejść granicznych i możliwości transportu. Zaczynamy oczywiście dołem: Turcja, Iran, Indie, zakręcenie przez Indonezję do góry, Chiny, Japonia, Azja Środkowa i powrót przez Rosję. A tutaj zbliżenie na Turcję, no i miałem ogrom szczęścia być podwieziony dosłownie do samego środka Turcji przez znajomą, która chciała zrobić sobie tam wakacje. Naprawdę gładki początek. Szósta trzydzieści niedziela, proszę Państwa. Pierwszy przystanek oczywiście Istambuł, zwany miastem kotów, gdyż jest ich tu naprawdę masa. Kłoteczek, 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 kłoteczek. Ej, nie uciekaj. No chodź na termoszonko. A, ten oka nie ma, okej. No to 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 rozumiem.
Mhm.
Hej, hej, very nice, wow. Wow.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, merhaba.
Şöyle oturun.
Istambuł, Stambuł, wcześniej Konstantynopol. To jedno z raptem kilku miast na całym świecie, które leżą na dwóch kontynentach jednocześnie. To blisko dwudziestomilionowa metropolia i jej skalę widać dopiero jak podejdzie się do brzegu cieśniny Bosfor.
Na głównym placu stoją dwa gigantyczne meczety. Ten, który to oglądacie, to niebieski meczet, w którym najczęściej odbywają się modlitwy. A naprzeciwko stoi sławetna Hagia Sofia, która zaczynała karierę jako kościół ortodoksyjny, a skończyła jako meczet. Przyznam, że nie zrobiła na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia, natomiast zmieniłem zdanie, gdy dowiedziałem się, że ma blisko tysiąc pięćset lat. Natomiast miejscem, które zrobiło na mnie bezsprzecznie największe wrażenie w całym Istambule, jest ten oto meczet Kamlika. Znajduje się po azjatyckiej stronie, trzeba się do niego kawałek pofatygować, ale ma niesamowity widok na miasto i jest przepięknie oświetlony w nocy. Mieści sześćdziesiąt trzy tysiące wiernych i wygląda dosłownie jak jakaś gigantyczna baza kosmiczna. Natomiast zaskoczeniem jest, jak te wielkie, piękne meczety są dość skromne w środku. Szczerze mówiąc, wolę nasze kościoły. No dobra, lecimy dalej. E, ogólnie muszę przyznać, że przez Turcję naprawdę fajnie się jedzie. Szerokie drogi w całkiem dobrym stanie i przepiękne krajobrazy, bardzo urozmaicone, więc co chwilę oglądasz coś innego. Natomiast jak to już niestety jest poza Europą, po pierwsze na poboczach napotkamy masę śmieci, a po drugie różnica między miastami a wsiami, no to jest po prostu przepaść. Zobaczcie, jak tutaj wieś wygląda. Naprawdę porozwalane te domy i śmieci po prostu hałdami wszędzie. No, turecka wiocha to jest tęga nędza. No dobra, starczy już o tych śmieciach. A teraz czas na nieco bardziej prestiżową lokalizację. A mianowicie na Izmir, który jest takim Miami Turcji, bym powiedział. Wiecie, palmy, imprezowy vibe, dużo klubów, dużo restauracji, wszędzie turyści. Nawet napotkałem kilka klubów go-go, co na kraj muzułmański wydaje mi się totalnie niesamowite. No widać, jest popyt, jest podaż. Natomiast problemem Izmiru jest chyba całkowity brak plaż. I do najbliższej plaży trzeba się paręnaście kilometrów pofatygować, co też żeśmy uczynili. Bardzo niedaleko Izmiru możemy podziwiać ruiny jednego z najważniejszych miast antycznych, a mianowicie Efezu. Pozdrawiam fanów Efes Kebabu z Warszawy.
Kilka ciekawostek na temat tego miejsca. Otóż było to kiedyś miasto portowe, a w tej chwili znajduje się sześć kilometrów od brzegu. Tamtejsze wille posiadały nawet system centralnego ogrzewania w postaci dymu z palenisk i ciepłej wody pompowanej pod podłogę i w ściany budynków. Podgrzewane były również siedziska toalet publicznych, no ale te niestety już przez siedzących na nich niewolników.
Kurczę, ale zabawa normalnie. Jakby się chodziło w śniegu. Jest to w sumie bielsze od śniegu, a że razi po oczach w tym słońcu. Ale jest twarde i w ogóle nie śliskie, więc normalnie się po tym wspinasz mimo nachylenia z trzydziestu stopni. Mega. Ślicznie. Ja nie mogę. Warte tych trzydziestu euro.
Lecz Pamukkale to też przede wszystkim smutna historia tego miejsca. Niestety to, co tu oglądamy, to już w dużej mierze ingerencja człowieka. Niektóre baseny są nawet wymurowane. Natomiast prawdziwe Pamukkale, to które widzicie na Google Grafika, setki tarasów z lazurową wodą, tego już niestety człowiek po prostu to rozdeptał nadmierną turystyką oraz okoliczne hotele i spa wypompowywały stąd wody termalne do siebie, co bardzo mocno nadwrężyło źródło i ono nie było w stanie odkładać tyle wapnia. Mówi się, że Pamukkale powinno zamknąć się na jakieś dwadzieścia trzydzieści lat, żeby natura zdołała odnowić to, co zniszczył człowiek. No więc może ostatnia szansa, żeby zobaczyć Pamukkale.
Taki mam widoczek z hoteliku. Nie narzekam.
Tak niesamowicie piękny teren to zasługa erupcji okolicznych wulkanów. Jest tu mnóstwo miast skalnych, miast w podziemiach, tuneli. Po dzień dzisiejszy nie wszystkie zostały nawet zbadane. I ludzie mieszkali już tutaj od ponad tysiącznego roku przed naszą erą.
Próbujemy? Dobra, próbujemy. Hmm. Zakładam, że to sypialnia. Aneks kuchenny. Duży przestrzenny salon. Taras, balkon. Przedsionek. Kurde, wszystko jest. Siup.
Pięknie. Normalnie jak w Jurajskim Parku. Riru, riru, riru. Będzie ładny widoczek. No pewnie. Nice. Ups, trzeba uważać. A tu ładnie skalne miasto przejęła już komercha. Ale w miarę to ze smakiem jest zrobione. Hej. Hello. Wow. Niektóre te domki to mają już tak odwalone. Takie rzeczy tylko w Kapadocji. Przepiękna góra. Tak, jedziemy dalej. Przepiękne oświetlone miasto. W tle jeszcze bardziej epicka góra. Tu jakiś piękny kanion. A tam piękne miasto na skale. Ja pierdzielę. No i warto wstać o szóstej rano. A masz taki widoczek. Wow. No i cebula oczywiście wygrała. Fakt, że ryzykowne przejście, bo tu taki mocny spad i trzeba się trzymać płotku. Ale oczywiście udało się wejść z Afriko. Hell yeah. Idziemy oglądać. Podoba mi się, kurczę, zero jakichś płotków, jakiś balustrad. Jak spadnie, jak jesteś głupi, to twoja wina. Dzieciaki biegają normalnie, nikt się nie przejmuje. A mi się podoba. Przynajmniej krajobraz nienaruszony.
No i teraz dopiero zaczyna się prawdziwa przygoda, albowiem moja koleżanka wraz z samochodem wróciła do Polski, a ja się rozdzieliłem i kontynuuję podróż, e, gdzie mogę to pociągiem, a gdzie nie mogę to rowerem. Stresik!
Kuźwa. Tak spieprzonego początku podróży to chyba jeszcze nigdy nie miałem. Zrobiłem e, najpierw sto metrów rowerem, przebiłem dwie opony o jakieś kolce, bo to jest mnóstwo takich dziwnych roślin na, na poboczach. I teraz zajechałem do serwisu, zaraz po tym jak wsiadłem w pociąg. Dojechałem z tym flakiem do, na koniec Turcji praktycznie. E, I od razu znalazłem serwis po, pod tym. Wymienili mi te opony, dostałem jedną dętkę ekstra. Zrobiłem kilometr poza miasto i już mam flaka na tylnym kolu znowu. Nie mam pojęcia, o co chodzi, czy tam coś było w środku, jakiś jeszcze kolec został, czy coś w tym stylu, ale kuźwa jestem tak zły, nie? Normalnie jakby coś mnie nie chciało wypuścić dalej na tą Azję, nie? No ale robię, robię tą cholerną <laughs> oponę. Na szczęście mam jedną dodatkową, no a tamtą może sobie zakleję, nie wiem, nie wiem, ale jestem... O, już tak mi nie idzie na razie, że masakra, nie? Ale, ale właśnie, to jest najlepsze, bo to pokazuje od razu, jak jesteś w potrzebie. Ludzie z Turcji po prostu natychmiast wybiegają z domów, zatrzymują się samochodami, co drugi człowiek, co cię mija, się pyta, czy ci coś potrzeba i oni nie odpuszczą, nie? Jakby pokażesz im, co jest nie tak, że masz cały sprzęt, nie, a jak mogę ci jakoś jeszcze pomóc, może śniadanie, może herbata.
No i oczywiście tak właśnie się skończyło. W kanciapie od dwóch rolników, młodszego i starszego ziomeczka, nakarmili, napoili, w ogóle nie pozwolili mi napompować nawet tego roweru, sami na zmianę pompowali, no przekochani w ogóle. I naprawdę w Turcji miałem mnóstwo takich sytuacji. To jest naprawdę pogodny, bardzo pomocny, bardzo wesoły naród, bardzo otwarty. Naprawdę nie dam sobie złego słowa o nich powiedzieć.
Uff. Ładne widoczki. Normalna pustynia. Nic nie ma. Nawet czasami takie kłębki krzaków latają, wiecie, takie bobki, co się kulają powietrze na westernach. No to to już jest pustynia, nie? Uff. Na razie miałem jedną nieprzyjemną sytuację. Jakiś dzieciak taki na wsi z zabitej dechami, naprawdę takiej cuchnącej. Najpierw krzyczy hello. Ja mówię, o miło, fajnie, a za chwilę money, money. No już się zaczyna. W krajach trzeciego świata to innego słowa, innego słowa po angielsku nie znają, nie? Money, money od razu. To ja mu odmachnąłem, że nie. A ten skurwiel mały kamieniem mnie rzucił. Fakt, że wiesz, ledwo co tam doleciało. Ale co to kurde jest? Do tej pory Turcy tacy mili, a tego gówniaka jakbym łeb skręcił. Ale nie przejmuję się, zaraz Gruzja. Tam już Gruzja! Tu jeszcze Turcja. Żegnaj Turcja, fajnie było.
To już mój ostatni nocleg w Turcji, więc wypadałoby podsumować ten kraj. I ogólnie od wyjścia powiem, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Zarówno samymi Turkami, którzy myślałem, że są troszeczkę problematyczni ze względu na swoją taką muzułmańską krewkość, a to jest bardzo sympatyczny naród. Jak próbują ci coś sprzedać, to robią to w bardzo czarujący sposób i nie czujesz się źle, jak odmawiasz. Są bardzo pomocni, bardzo otwarci, zagadujący. Kurczę, naprawdę ich polubiłem. Natomiast sam kraj, <clears throat> przepiękne krajobrazy, bardzo urozmaicone. Cały czas Gdzie się nie ruszysz, to masz coś ciekawego. Można tu też przyjechać nie tylko na odpoczynek, nie tylko na krajoznawczość, ale też na jakieś sporty ekstremalne. Jest sporo offroadu, jest sporo jakichś balonów właśnie, raftingów, wspinaczek górskich, rowery i tak dalej. Fajnie pod tym względem. Natomiast można też tu przyjechać na objazd typowo historyczny, ponieważ tu przeplatają się początki chrześcijaństwa, jak i bardzo dużo wydarzeń z Iliady Homera miało tutaj miejsce. Sam Homer zresztą stąd pochodzi. Są tego pozostałości. Nie wiem, na przykład przecięcie węzła gordyjskiego miało miejsce właśnie w Turcji. Jeśli chodzi o chrześcijańskie historie, to Maryja tutaj miała ostatnie dni swojego życia. Wielu apostołów tutaj nauczało i żyło. <laughs> Święty Mikołaj stąd pochodzi w ogóle. I w tych domach w Kapadocji podziemnych, co wam pokazywałem, tam skryli się chrześcijanie dwa tysiące lat temu, którzy uciekali przed prześladowaniem rzymskimi, więc kurczę, Turcja jest mega, naprawdę. No więc jakbym miał ocenić ten kraj na podstawie dwóch wyznaczników, o których mówiłem na początku, czyli atrakcyjność ogólna turystyczna, co tu można zobaczyć, co tu można zrobić, jak piękny jest to kraj, to dałbym Turcji osiem plus, myślałem o dziewiątce, natomiast wiem, że na pewno są jakieś piękniejsze kraje, co mają więcej do zaoferowania, więc takie mocno osiem plus, to jest bardzo dobrą oceną. Eee, natomiast jeśli chodzi o y, łatwość zwiedzania, czyli właśnie infrastrukturę, jacy są ludzie, jakie są ceny, e, no to tutaj dałbym dużo więcej, gdyby nie to, że ceny już zaczynają podbijać pod właśnie wschodnioeuropejskie, czyli Polska, Rumunia, ze względu na inflację. Turcja to bardzo silna gospodarka, niemniej inflacja zżera Turcję od paru lat i na przykład w dwa tysiące dwudziestym czwartym było to siedemdziesiąt pięć procent, w tym roku jest to gigantyczne nadal trzydzieści procent, no więc nie jest już tak tanio. Niemniej super kraj, bardzo polecam nie tylko leżeć na plażach i na pewno tutaj wrócę. Pozdro.
Wystarczyło wyjechać poza Unię Europejską i zaczynają się dziury śmierci. Uff.